Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. No to tak, chciałbym was wszystkich zaprosić do subskrybowania tutaj e, kanału. E, bijemy, bijemy, żeby nas było jak najwięcej, więc zapraszam do subskrybowania. No i lecimy z materiałem. Zobaczymy, co tu będziemy dziś robić. No to tak, e, dziś odwiedziliśmy, cośmy odwiedzili? Park Kujali. E, dobrze mówię? Kujali czy nie Kujali? Co to jest za park? E, Kujali. No dobrze, dobrze, bo Ulek się potracił. E, mamy tu rozmnożyć tego pana. No to jedziemy z tym panem. Zaraz go tu hodujemy. I tak w międzyczasie możemy sobie jeszcze rozmnożyć kogo? Nie wiem. Nie wiem, kogo możemy rozmnożyć. Nie sklep z kapeluszami, tylko co my to mamy zerknąć? Gdzie ja postawiłem ten budynek? Ja tutaj nigdy nie wiem, gdzie ja postawię te budynki i potem to szukam. Wiem, że... O, dobra, tutaj jest. Daleko wyrzucony. Zerkniemy sobie kartę kolekcjonerską. Hmm, czy mamy coś tutaj jest? A, obojętnie, lew, słoń. To, to, to obojętnie. Dobra, idziemy coś może łatwiejszego. Hmm. Tutaj są same leśne. Tutaj są same nie z tego. To mamy do rozmnażania zwierząt. O kurczę, masę. O, tutaj. O, tego fenka na piąty. No, daleko, daleko. No i to by był taki. Ja już chyba mam dwa takie. O, widzicie, takiego mam. Lisek, tutaj wilk. Tego nie mam, tego nie mam jeszcze. Ale można by go było rozmnażać. Tutaj popatrzymy, tutaj nam niedużo brakuje, ale nie mam ani tego. Tego chyba mam, ale te, nie, na pewno chyba... Nie, na pewno tego nie mam, ale tego nie wiem. Dobra, to nie, to rozmnażamy tego fenka. Idziemy tego fenka rozmnażać, jak on już jest tutaj dany. Nawet chyba tutaj yy, był rozmnażany, bo jest, widzę, ustawione. Rozmnażamy tutaj feneczka. cztery procent, no bardzo malutko. Bardzo malutko, ale niech jest. Tutaj mamy co zrobić. Mamy postawić tego. Drogo.
Drogo. Ten też drogo. Na razie, na razie nie. Na razie zostaną niepostawione, bo są za drogie. Tutaj może, może będziemy karmić, może będziemy tutaj robić porządek, co? Tutaj chyba tych zwierząt nie ma tak dużo, żeby nam to tak dużo czasu zajęło. Myślę, że zrobimy sobie tutaj porządeczku. Tutaj hipcie są. Śmieci pozbieramy, o ile śmietników. E, aha, tutaj ten nasz, e, nasze roślinki tutaj rosną. I czyścimy, i czyścimy te wybiegi. Ale będzie czyściutko, fajnie, jak to całe zrobimy. E, tutaj mam, a ja tutaj mam takie coś, może to umiem komuś postawić. O, patrzcie, już tutaj wchodzi. Cyk, jest. Jeszcze coś tu było, jeszcze tutaj było jakieś... E, słoń jest. Słoń jest na pierwszym poziomie. Ale było tutaj jeszcze koryto. Koryto, może ktoś nie ma koryta. Zaraz tutaj przyjdziemy, zerkniemy. Może jest jakiś osobnik, co nie ma koryta. Ja wiem, że tak ciężko widać to, jak ja wam tak jadę, ciężko się wam to ogląda, no ale muszę to jakoś tutaj na szybko sprawdzić. Nie mamy więcej zwierząt. No to nie, no to z tego co widzę, tutaj są wszystkie wyposażone. Koryta, wszystko, chyba że tutaj u góry jeszcze coś jest. Jest zwierzę, nie, puste wybiegi. Puste wybiegi tutaj są, no to nie, to, to mamy wszystko. No i z tego co tu był słonik, na pewno jest ta podłoga. Ja sobie tutaj zaraz tej podłogi dołożę. Zobaczcie, tutaj jest fajnie wszędzie ta podłoga dana. Damy sobie jej tutaj dalej. Tutaj na przykład dwie. Jedna, dwie. Elegancko. Niech jest tak dana. Teraz te śmieci pozbieramy, żeby tutaj było bardziej przejrzyście. I co my tutaj mamy za zwierzaka? Dwa jakieś. Dobra, robimy ten porządek szybko tu, żeby tutaj mieć wysprzątane wszystko. Lepiej by to było tak naraz. Przejąć, pierwsze zebrać gwiazdki, później poklikać wszystko to, a na końcu karmić. Żeby tak nie skakać, o. Tylko po prostu wszystkie wybiegi, cyk, cyk. O, tak, gwiazdki pozbierać i na koniec tylko dokarmiać. Jak będą podokarmiane gwiazdki zebrać, nie? O, tak po kilka wybiegów naraz, to to tak dosyć, dosyć fajnie, dosyć szybko idzie. Jak my tak po jednym robimy, no to to idzie trochę długo. O, i znów gwiazdki zebrać, no i gotowe wybiegi. Tak to idzie fajnie, nie?
Tutaj dwa wybiegi naraz, czy trzy robić. Gwiazdki, no trzeba było zebrać, bo nie było możliwości postawienia. Śmieci i tutaj podkarmić. Tutaj chyba jeszcze żyrafy są. No, wczytuj się. Dobra. No i jest zrobione. Idziemy dalej. Tutaj taki mały wybieg na końcu. Aha, tu są te, te właśnie tego, co możemy odblokować. Patrzymy tutaj, tutaj mamy wszystko. Tutaj, o, tutaj. Śmieci, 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 śmieci. Zbierane śmieci. Co my tutaj mamy? No, wczytuje się. Tutaj cyk, następny. Cyk, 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 cyk. Nie mamy tutaj, nie mamy tutaj tej e, poidła. Powinna być kuwetka, nie poidło. No poidło, jak, ja, jak oni tam, może temu, że, że, że myję tym. Nie wiem, czemu poidło. Kuwetka. Może, może kuw-, poidło bardziej pasuje tutaj, no ale to, ale to główienka sprząta, więc poidło to chyba do picia. A to tutaj główienka sprząta. Więc dobra, no nie wnikajmy w szczegóły. Co to miało być za zamiar, jakim to miał być zamiar. Jak to tutaj twórcy wymyślili, że poidło, bo patrzcie, to się nazywa poidło. Poidło sawanna, więc oni z tego piją, a to kubki zbiera, więc no dobra, no. <laughs> Taki ci tam wynalazek, no. Tutaj mamy chyba wszystko. Dobra, idziemy teraz, powiem wam, zrobimy sobie e, tutaj troszkę porządku. A mianowicie, no masę mamy tutaj, patrzcie, tych cegłówek. Stracę na tym mnóstwo kasy. Ale może już to naprawili, bo wiem, że się to kiedyś wieszało, że nie dało się tego tutaj robić. Może już to naprawili. Wiem, że kiedyś się to wieszało. Trzeba to kiedyś zrobić, więc jedziemy z tym. Masę tego tu mamy wykupionego terenu. A nie możemy tu nic zagospodarować, bo mamy wszędzie poustawione te słupki. Chciałem tak naraz wziąć wszystkie i przejechać, no ale nie da się. Zobaczcie, jak sobie tutaj zrobimy drogę dookoła, to będziemy mieć takie obejście w zoo, że masakra. Tylko patrzcie, ile tutaj kasy, no mamy dwa i pół miliona. Mam nadzieję, że starczy. Starczy nam tej kasy, bo ja bym chciał jeszcze jakieś skrzyneczki kupić, a nie chciałbym wydać wszystkiego tutaj na to. Więc, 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 no.
Zobaczymy. No tu jest chyba naj, największy park, jaki mam wykupiony. To jest chyba tutaj. Jest bardzo dużo powierzchni wykupionej. I praktycznie wszystko będzie można ograniczyć drogą. Bo tutaj w tych miejscach poprzechodzi droga, no tak mi się zdaje, chyba że będzie tak, że ona się tak ułoży, że nie da rady przejść. Ale wydaje mi się, że powinna przejść wszędzie. Tutaj może temu były tańsze e, działki, bo właśnie jest takie wykupywanie. No ale to mi się podoba, że to takie coś zrobili, że sobie trzeba oczyścić te działki. Więc to jest fajne. Mogłyby tutaj z tego jakieś mm, karty zwierząt wyskakiwać i co jakiś czas na pustym polu mogłoby się to z powrotem pojawiać, nie? Takie usunięcie, do usunięcia. No i z tego jakieś karty zwierząt wypadać. Na przykład. No też fajna rzecz by była. Jakaś nowa atrakcja. No i oczywiście no nie znów za diamenty, bo jak zaś wszystko za diamenty, no to tu zaś kaplica. Tak jak to jest za kaskę do usuwania. Jakby się to tutaj dość dużo tego pojawiało, no to... No i karty te, które są z tego, żeby szło na przykład wymieniać na kupony, tak? No co mi, że ja tutaj tak dużo kart znajdę, jak i tak połowę nie mogę nawet wymienić na kupony. No, zobaczcie sobie. O, tutaj mam karty, znów mi padły, no niby po dziesięć, dziesięć tych, ale nie da się tego wymienić, no to szkoda, no bo bym to powymieniał. I tutaj mam jeszcze, o, takie do skompletowania, no i co ja z tym mam zrobić? No nic, no muszę to skompletować. Tutaj mam drogę, też można skompletować drogę, tak. Tutaj to można skompletować, skompletuj, tak. No i nic więcej z tym nie mogę zrobić, bo po prostu, no co? Do niczego więcej się to nie nada. Mogę sobie zrobić płotek, nie wiem, tu sobie zrobię płotek, o, tu mam fontannę jakąś. Mogę sobie tutaj zrobić taki, taki płotek przez całe, tak, o, tak sobie zrobimy, przez cały taki płotek. Czemu się mi tak układa? Nie chcę tak, co to robicie płotek? Gdzieś się tak na zmiany układał? No to dobra, to się tak układaj na zmiany. O nie, tam, tu. Tak na długość. No i patrzcie. O! O, zatrybił. O dobra, ten jeden mi się tutaj źle ułożył. Zaraz go bierzemy. No to dobra, tak to mniej więcej różnie poukładamy. No i co, ułożyło się nam? Mamy jedną drogę. Nie wiem, dołożymy, gdzie tutaj brakuje drogi. Tutaj brakuje drogi, możemy tutaj dać jedną tą drogę. Czy mamy jeszcze jakieś takie płotki? osiemnaście takich mamy, no to też to wyłożyć.
Tutaj wszystko. Tutaj wszystko, ile tutaj wejdzie tego? Tyle. Po drugiej stronie się też da dać? Nie, po drugiej stronie się nie da dać. Ale tutaj do końca jeszcze można dać? Nie. E, tutaj można dać ze dwa. O. Tutaj już dalej nie można dać. E, musiałbym to auto obrócić. I bym sobie tutaj dał dalej. Czekajcie, można to obrócić na przykład? Żeby to nie zajmowało całego, całej przestrzeni. No tak, można obrócić. No i teraz jakbym sobie te płotki chciał dać, to ich spokojnie damy, nie? Gdzie są te płotki? Pięć zostało. O, jeżeli ja tutaj te stąd wezmę, to powinno być w miarę akurat. Ile braknie? Dwa, trzy. No i elegancko. I tutaj mamy jakąś fontannę. Jakąś małą fontannę mamy. Dobra, niech sobie ładnie wygląda, niech sobie jest. No i dobra, tuśmy zrobili. Zaś mi tu śmiecą. Kasa się zbiera, oni zaśmiecą. No i co? No i trzeba by było znów to wejść. No i ten wybieg w sumie tu nie jest potrzebny. Dobra. czternaście sekund, to się tutaj dalej sprząta. osiemnaście, więc tutaj nic nie zrobimy, musimy poczekać. O, no tutaj się już niektóre porobiły, te krótsze. Ale tutaj jeszcze jest osiemnaście sekund, więc musimy poczekać. Czekamy chwilę, aż się... O, dobra. Tu jeszcze gdzieś tu było coś? Nie. Jest jeden, a tu jeszcze chyba będzie. Dobra, raz. No teraz już powinny powoli wypadać wszystkie. Tak, teraz już możemy jechać po kolei. I robić jeszcze raz. Wszystko. Gdzie tutaj jakieś są do zrobienia, no. Pojawiajcie się. Raz, dwa, trzy. Jest jeden. No tu już się... Już myślałem, że się zawiesi, ale no wiecie, to się może zawiesić, bo ta gra się tutaj lubiła zawieszać. Więc nie wiem, czy to jest do końca już naprawione wszystko te błędy. Wiem, że kilka razy były problemy tutaj, jak chciałem to usunąć, to się mi to tutaj strasznie wieszało.
Nie mogłem tego zrobić, no i było to temu zostawione. Teraz zobaczymy, czy będzie lepiej. Czy też będzie jakiś problem. Zobaczcie, ile bym miał odznaczeń, jeżeli bym umiałbym to wszystko sprzedać. Ja chyba tak robiłem i to się wieszało. <laughs> Albo za szybko po prostu robiłem i się to wieszało. Dobra, tutaj jest pozbierać. Tutaj już jest wszystko. W tą stronę wszystko, w tą idziemy. Dobra. Niech się wczytuje, tutaj są duże skałki, więc jeszcze raz na pewno. Tutaj mamy trzy małe. To już chyba tu znikną. No tu chyba ta zniknie tylko. A nie, jeszcze nie znikła. Hmm, tutaj mamy dużo. O, cyk, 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 cyk. Pozbierane. Ile wyskoczyło? No troszkę ubyło, ale jeszcze, jeszcze tego jest. Poszło prawie pięćset tysięcy. Ale ja też obrobiałem tutaj trochę w, w zoo, więc może temu też troszkę kasy zjadło. O, tutaj jest bardzo dużo. Cyk, cyk. Tego też machniemy. E, reklama. Ej, co? Co mi tu wybijasz? Co mi tutaj wychodzi za promocję? Tutaj pozbierać. O, ile tego tu jest. Ale ubyło, dużo ubyło, bardzo dużo ubyło, bardzo dużo, fajnie. Fajnie, że bardzo dużo ubyło. Tutaj no, e nie, tutaj się za bardzo nie przerzedziło. Tutaj tego jest dość, dosyć sporo jeszcze. E, nie wiem, czy się tam nie muszę jeszcze cofnąć do tyłu, czy tam jeszcze coś nie było. Tutaj wszystko zrobimy. Też jest dosyć sporo. Tutaj na dole już nic nie ma. Idziemy tutaj, o tutaj po dole jeszcze coś, jakieś są pojedyncze. Dobra, i tutaj jeszcze. Właśnie, tak się mi wydawało, że muszę się jeszcze cofnąć. I tutaj wszyściutkie pozbieramy. O, dobra. Tutaj już u góry chyba, już tutaj w tą stronę już nic nie było, nie, dobra. Nie, no to mamy wszystko, teraz bym znów musiał czekać, aż to się zrobi, pewnie kilkanaście sekund. Eee, no, dwie minuty akurat tutaj ten. No to nie, to chyba nie ma sensu czekać. Co my tutaj mamy? O, skrzyneczkę mamy do otwarcia. Otwieramy skrzyneczkę.
Coś fajnego wypadło? Nie, nic fajnego. Cztery karty, no to wymieniamy. Co będziemy mieć? dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, ładnie, pięć i dziesiąteczka. No, ujdzie, mamy już osiem tysięcy. O, mamy fajnie, osiem tysięcy już się nazbierało. Więc całkiem fajnie. O, mamy znów do skompletowania. Cyk. Też. Ok, o ile drogi. Cyk. Dobra, ile się nazbierało. Jest ta droga nasza, tutaj jest nasza droga. Tutaj mamy troszkę drogi do zrobienia. trzy, cztery, pięć drogi. Dobra, gdzieś tam tych słupków brakowało na samym dole. Możemy je tutaj sobie dolepić. O, ładne ogrodzenie. Tutaj bym sobie też zrobił. Yy, na razie nie mam więcej, ale to się nazbiera. To się nazbiera, nie ma się czym martwić. To się jeszcze nazbiera, jeszcze tam paręnaście z tych słupków do tych skałek do rozwalenia, więc się nazbiera. No to dobra, to mamy tutaj wszystko porobione, troszkęśmy tutaj podziałali, park praktycznie calutki wyczyszczony. Zobaczcie, ile ja mam mapy. Ile tu jeszcze jest mapy do wykupienia. O, tutaj jeszcze mogę wykupywać, ale to już jest chyba wszystko za diamenty. Nie, tu jest za to mogę wykupić, taki duży, fajnie. Tu już jest praktycznie chyba wszystko za diamenty zostało. Tak, diamenty, diamenty. No, tutaj diamenty. Też diamenty. Diamenty, tutaj diamenty. Chyba wszędzie diamenty. Ta jedna działka chyba jest jeszcze do wykupienia właśnie za kasę. Tak, wszystko diamenty. Może ta jeszcze jest za kasę. Nie, za diamenty. No to jedynie można by było tu tą wielką działkę wykupić. Ale my tu mamy tyle miejsca, że popatrzcie, tu jest parę tylko gatunków zwierząt. Ja tutaj te wybiegi będę rozbudowywał na maksa. Właśnie, ile kosztuje taki rozbudowa takiego wybiegu? Sobie tutaj mówię na maksa, a tu on osiem tysięcy, no to, to nie jest dużo, no to dwa miliony nam wystarczy na rozbudowę. Więc oczekujcie odcineczka, gdzie będziemy rozbudowywać na maksa wybiegi, ile wlezie, żeby największe jakie szło zrobić dla zwierząt. Dobra, subskrybujcie kanał, odwiedzajcie playlisty, oglądajcie filmiki i do zobaczenia. Cześć Wam!